Warunkiem siły światopoglądu, jakiegokolwiek przekonania, jest po pierwsze jego systemowość, wszędobylskość, po drugie zbudowanie z form wielozmysłowych i odnoszących się do różnych aspektów rzeczywistości, po trzecie tradycyjność, czyli danie z góry, narzucenie więcej niż jednej osobie i przez poprzednie pokolenie. Tak jak w języku jest to warunkiem tego, żeby ci ludzie się dogadywali, nie tylko w słowach, ale i w swoich zachowaniach. Bo jeśli by se każdy nie było narzuconego jednego zespołu reguł zachowania, działania, mówienia, no to każdy by był zawieszony w próżni i musiałby jakoś tam swoje konstruować. Musi przyjąć coś narzuconego i nie kontestować tego w imię tego, o czym za chwilę powiemy. Dlatego tradycyjność. A i co tam jeszcze? Stanowienie podstawy międzyludzkiej komunikacji. Wszystkie te elementy wiążą się jakoś z zasadą, z zasadą wielości, czy też redundancji, czy powtarzalności. Otóż coś, co jest powtórzone sto razy, wydaje się prawdziwe. I tak, powtórzone musi być w systemie dotyczącym wszystkiego, czyli tu jest ta systemowość. Po drugie, w różnych formach docierających do różnych zmysłów, różnych zmysłów, ale także odnoszących się do różnych aspektów, aspektów rzeczywistości. Po trzecie, danych nam, musi być dane nam w tradycji, którą podziela wiele osób. No i po czwarte, musi być elementem komunikacji używanej przez te wiele osób. To po, powielanie tego samego w różnych obszarach sprawia, że to się nam wydaje wiarygodne. Niezależne od nas. Bo potwierdzamy tą samą informację w różnych źródłach, u różnych ludzi, za pomocą różnych form wyrazu. W języku to tutaj zasada parafrazy podobnie działa. Jeśli powtórzymy coś sto razy, ale za każdym razem w inny sposób, to zapamiętamy nie tyle pojedynczy sposób wyrażenia danej treści, tylko samą tą treść. Jakby niezależnie od tego, że ktoś mógł powiedzieć tak, ktoś inny w inny sposób, ale powiedzieli to samo, no to my zapamiętujemy tą treść. Ona się nam utrwala. <laughs> To jest bardzo prosta zasada, tylko ją trzeba przenieść na różne aspekty i na różne punkty widzenia. To, to właśnie wielosystemowość, wielozmysłowość, wieloaspektowość związana z życiem codziennym, z tym co konieczne, dalej tradycyjność, no i podstawa komunikacji. W to uderzają cztery Autodestrukcyjne przekonania, na których zasadzona jest nasza wyradzająca się cywilizacja, która jakby w swoim atucie, jakim jest specjalizacja, przesadziła. Każde dobro, każdy pozytyw w świecie ludzkim ma to zagrożenie, że może się wyrodzić. Możemy w nim przesadzić. Przesadziliśmy w tej specjalizacji i tak żeśmy wyspecjalizowali te poszczególne dziedziny, że żeśmy je oderwali od siebie i tak pojawiła się autonomizacja uderzająca w pierwszy aspekt, czyli w systemowość, polegająca na mówieniu, że te wszystkie sfery to się ze sobą nie wiążą, to są jakieś odrębne światy. I tak odrębnym światem jest religia, sztuka, polityka i mówimy, że to się nie może do tamtego mieszać, tamto do tamtego. I tak się rozbrajamy, bo wtedy ten mechanizm, czy organizm nawet, przestaje działać, bo odrywamy głowę od ręki, od nogi, od serca, od mózgu, wszystkie tryby rowera, jedno koło, drugiego koła od kierownicy, silnik, od zawieszenia, od kół. No i cóż, że mamy części samochodu ładnie poukładane według jakiejś zasady estetycznej czy według alfabetu, jak one nie działają. Są wysadzone ze swojego systemu, ze swojej gramatyki, która sprawia, że w ogóle one cokolwiek znaczą. I tak samo jest z systemami znaczącymi naszej kultury. To jest autonomizacja. Dalej antyformalizm. Mówimy, że nie liczy się na to, co na zewnątrz, ale to, co w sercu, że nie liczy się forma, ale treść. I przez to tracimy kontrolę nad, nad właśnie treścią naszego życia, nad tym, co dla nas ważne, nad, bo ta treść wyraża, wyraża się przez formę. Bo wyzbywamy się wpływu na formę według naszych zasad, naszych wartości, mówiąc, że to, co, te formy są nieważne, że najważniejsze to, co w sercu, że my i tak wierzymy w to samo, a te zmienne formy świata, musimy się do nich dostosować. To jest następna choroba, zaraz o tym powiem. Ale ten wpływ formy na treść nie znika i wtedy, wtedy kiedy rezygnujemy z kontroli nad tymi formami, po prostu dopuszczamy do siebie różne formy, nie weryfikujemy ich, czy są zgodne z naszą wiarą, czy nie. No i one, jak przestajemy je weryfikować, po prostu nie, nie wiemy nawet kiedy zmieniają naszą wiarę. I jak przejdziemy do kolejnej choroby przejęzykowienia, kolejnej autodestrukcyjnej choroby, to pokażemy, że ona, to przejęzykowienie to jest właśnie odpowiedź na ten antyformalizm, który to antyformalizm uderza właśnie w, w konieczność wyrażenia wiary poprzez różne formy i docierania się do różnych aspektów rzeczywistości. No i my też tracimy, przestajemy się skupiać na formach ubioru, jedzenia, mieszkania, wystrojach wnętrza, ale to zapełnia, tą pustkę zapełniają jakieś nam obce formy, które przyjmujemy jako takie, nie wiem, feng shui, inne szuje, jakieś posążki Buddy i tak dalej. I tak właśnie tracimy wiarę, bo jesteśmy formalni. Logos stał się ciałem. Pan Jezus przyszedł w postaci ciała i te cielesne formy to są formy materialne. Musimy poprzez nie wyrażać naszą wiarę, żeby to podtrzymać. Sam Pan Bóg to tym faktem, że stał się cielesny, dał siebie w rytuale mszy świętej w postaci ciała, chleba i wina.
Zmartwychwstał z ciałem i nam to samo obiecał. I my temu zaprzeczamy w tym antyformalizmie. Dalej. Przejęzykowienie. Przez ten antyformalizm słowo, choćbyśmy zachowali doskonałe, no może nie brzmienia, ale i nawet brzmienia. Gdyby Pan Jezus sam zapisał Ewangelię, gdybyśmy to zapisywali, jak to On zapisał, gdybyśmy te słowa tylko w postaci niezmien- takiej samej zachowali, te zapisy i ślaczki, całą Ewangelię, gdyby wszyscy ludzie to świetnie zdali, umieli czytać, no to co z tego, jak mogą poprzez brak kontroli nad formą życia codziennego, w której się te słowa mają wyrażać, do której się odnoszą, stracą znaczenie tych słów. No i te słowa, te same słowa brzmiące tak, jak Pan Jezus powiedział, mogą znaczyć coś odwrotnego. Słowo, którego użył Pan Jezus na określenie miłości, dobra, szacunku, ktoś, kto przejmie kontrolę nad formą zewnętrzną, albo byle co, byle jakie formy, zmienią znaczenie tych słów ewangelicznych. I po to nam są potrzebne rytuały, obrzędy, tradycja, przez małe T w zasadzie, pozawerbalna, tych wszystkich znaków, sposobów życia, żeby podtrzymać znaczenie słów Pana Jezusa Ewangelii. To jest przejęzykowienie. Czwarta choroba to antytradycjonalizm. To, to, to już mówienie, że a no właśnie, nieważne, w konsekwencji też tego antyformalizmu mówimy, nieważne te formy, to co na zewnątrz, ale mamy się dostosować do zmieniających się form. To jest trochę wewnętrzna sprzeczność. Mamy się dostosować do jakiegoś ducha czasu, który wylazł z lasu. To jest ta choroba antyformalizmu. My wtedy, po pierwsze, to jest kolejny etap tracenia kontroli nad własnym światopoglądem, bo dopuszczamy do siebie, co tu za dziura, jakaś nora, zmiany form, które wpływają na treść, a przez to dopuszczamy do siebie, bezwiednie ktoś zmieni, podmienia nam treść słów, które nam się wydają dalej, że one są słowami Pana Jezusa. Nie, to już są, stają się tylko brzmienia, może te same co naszych przodków, ale zupełnie inne mają znaczenia. Bo dopuszczamy tą taką niekontrolowaną zmienność form, dostosowanie się do ducha czasu. Co to dalej powoduje? Powoduje to utratę zdolności komunikacyjnej i wieżę Babel. Bo jeśli nam formy, formy nie są przez poprzedników tradycji narzucone, czego przykładem jest język, to, no to każdy zaczyna, nie ma oparcia w jakimś czymś narzuconym wspólnie dla wszystkich i każdy może sobie jakiś swój język wymyśleć. Jeśli nie słowny, to język to to, co jest poza tymi słowami, to pozawerbalny. I mówi, że to on to teraz już kobietę będzie nazywał tak, mężczyznę tak, a to dlaczego tutaj narzucasz mi, że mężczyzna to jest to, a kobieta to? Ja się chcę nazywać mężczyzną, ale co innego przez to rozumiem. Nie wiem, co to znaczy ta mężczyzna. To jest poczucie wtedy, czy, czy jakieś inne płcie. No i sobie wymyślają ludzie swoje języki tak naprawdę, czy też <laughs> wymyślają sobie zarówno, może to być poprzez wymyślanie jakichś nowych słów, nowych brzmień, ale co gorsza, poprzez nowych znaczeń niby tych samych słów.
Hm. Jeśli to się wiąże jeszcze z przejęzykowieniem, że się na samych słowach skupiają, myślą, że w tych słowach jakby była jakaś treść tak magicznie zapisana, ale to nie, to słowa, te brzmienia to są brzmienia, one, znaczenia są poza nimi. I lekarstwem na to są, tak się składa, cztery istotowe cechy każdej religii, przede wszystkim religii katolickiej, jedynej prawdziwej i doskonałej. To jest systemowość. To są te same cechy, co te czynniki kształtujące siłę perswazji. Systemowość, docieranie do wszystkich zmysłów i poprzez formy związane z każdymi aspektami życia. No Pan Jezus stał się chlebem, leczył śliną, dał siebie pod postacią chleba i wina, tam zasiew, praca codzienna, połów, yy, prace rolnicze, tymi obrazami się posługiwał. Do najbardziej yy, życiowych i powszednich, wielozmysłowych form się odwołał. I też do związanych z tych, które były zakotwiczone w poprzednich wierzeniach przedchrześcijańskich. Co też w innych miejscach tłumaczę, że to jest po prostu wyraz tego, że Pan Bóg wszystko stworzył, a więc to, co mają inne religie, te fałszywe religie, to jest tylko zagrabienie Panu Bogu tych obrazów, które się Jemu należały, a Pan Jezus przyszedł i sobie je z powrotem odebrał tym poprzednikom, poprzednim wierzeniom, odebrał dla siebie, bo to są Jego formy. On jest ich właścicielem, stwórcą, obrazy wschodzącego słońca, pala świata, krzyża, drzewa życia, ognia, pioruna i tak dalej. To są wszystko przeznaczone dla Pana Boga. Jak nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, aby oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają. Z pieśni Zachariasza. Systemowość po pierwsze, to jest lekarstwo, wielozmysłowość, docieranie do wszystkich zmysłów. Po trzecie, tradycyjność, czyli przyjęcie czegoś jako narzucone. Po czwarte, no, pod, stworzenie podstawy tych różnych form, które teraz zaproponujemy międzyludzkiej komunikacji. I tak, ja proponuję tutaj to na przykładzie jednego elementu tych wielozmysłowych form, które musimy odbudować, czyli przestrzeni życia domowego wiejskiej chaty, gdzie można zakotwiczyć różne znaki, te obecne w wielu kulturach, które się Pan Jezus wpisał. Dom chleba, Betlejem, piec, w którym tylko kobieta go mogła piec, bo to kobieta w jej łonie powstała istota na boski obraz. A to pieczenie chleba, chlebem stał się Pan Jezus, najpierw ciałem, a potem chlebem. Chleb, piec, miejsce, gdzie Pan Jezus przyszedł na świat, ten, który stał się później, stał się ciałem i chlebem, gdzie Logos stał się ciałem, to jest dom chleba. Betlejem. Słowo Betlejem, Betlejem oznacza dom chleba.
Piec, po przekątnej do niego ołtarzyk, oś sakralna przecina się na krzyż z osią profaniczną, co wyobraża symbolikę krzyża, mechany, takiej mecha- machiny, po której Chrystus najpierw wstąpił z nieba w dom chleba w Betlejem w pępek ziemi, później wystrzelił z powrotem ku niebom, wydźwigając belkę poziomą naszej ludzkiej natury upadłej, wyznaczając krzyż, a w przecięciu ramion tych dwóch środek, czyli sposób. Bóg człowiek. Bóg wstąpił z nieba i człowiek. Na przykładzie tej przestrzeni proponuję to odbudować, no i te wszystkie odbudowywanie też skromnych strojów i w tej mapce symbolicznej to opiszę.
Tak jak wspominałem o tym autonomizmie, zaczął się on tworzyć jako wyrodzenie cechy dobrej kultury europejskiej, czyli specjalizacji. Cecha ta doprowadzona do swego szczytu, no przynajmniej w tej klasycznej terminologii historycznej, powiedzmy w renesansie.